Dzisiaj zrobię dla Was coś prostego. Często jest tak, że jesteśmy gdzieś w sklepach i bardzo nam się podobają oliwy z czosnkiem, z rozmarynem, z jakimiś przyprawami. Wydajemy na to bardzo dużo pieniędzy. Nie trzeba. Wystarczy mieć ładną butelkę, ładny słoik i możemy to wszystko zrobić sobie sami. Wyobraźcie sobie słoiczek bądź jakąś taką ładną butelkę pełną aromatu i to wszystko zrobiliście Wy. I dzisiaj postanowiłam pokazać Wam, jak możemy przygotować taki domowy preparat, jak go używać, do czego stosować wewnętrznie, jak również zewnętrznie. To pewnie Was tutaj zaskoczę. Dlaczego jest to bardzo cenna mikstura, a wszystko możesz mieć w domowej spiżarni. Zaczniemy tutaj może od czosnku. Jest to oczywiście jeden z najstarszych naturalnych antybiotyków świata. Zawiera allicynę. Jest to związek, który powstaje dopiero po rozgnieceniu lub pokrojeniu czosnku, ząbka czosnku. To właśnie allicyna odpowiada za działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze, przeciwzapalne, a nawet przeciwzakrzepowe. Czosnek poprawia krążenie, wzmacnia odporność, działa jak naturalny odkażacz organizmu, a kiedy zamkniemy go w oleju, jego moc przechodzi do tłuszczu, stając się łagodniejsza, ale bardziej trwała. Jeśli macie ochotę, żeby zgłębić właściwości o czosnku, to zapraszam Was na mój poprzedni film. Link do, film, do tego materiału umieszczę w opisie filmu, żebyście nie musieli szukać. To ile czosnku użyjecie do takiego maceratu olejowego, to wszystko zależy od Was. Jeśli lubicie bardziej intensywny olej bądź oliwę, no to dajecie tego czosnku więcej. Jeśli chcecie, żeby wasza oliwa, wasz macerat miał tylko taki posmak czosnku, to dajecie czosnku mniej. Ja do swojego maceratu użyłam papryczki chilli, dwie cienkie, ostre papryczki, czerwone, dodają tutaj nie tylko smaku, ale przede wszystkim kapsaicyny. Kapsaicyna jest to związek, który rozgrzewa, poprawia krążenie, ukrwienie, działa przeciwzapalnie, zmniejsza ból i wspiera nasz cały metabolizm. Ja na przykład mam coś takiego, że jeśli zjem ostrą potrawę, to czuję się taka bardziej szczęśliwa. Ale pomijając tę właściwość, jeśli dodacie ostre papryczki do swojego maceratu olejowego, to uzyskacie taki naturalny konserwant. Natomiast połączenie czosnku chilli To jest duet idealny, wzajemnie wzmacniają swoje właściwości, a do tego jeszcze dodajemy rozmaryn. Ja suszę bardzo dużo ziół i też bardzo dużo ziół uprawiam. I taka suszona gałązka rozmarynu pochodzi z mojego ogrodu. Rozmaryn także działa przeciwzapalnie, wspiera krążenie, antyoksydacyjnie, ale przede wszystkim również, tak jak papryczka chilli, przedłuża trwałość oleju, chroniąc go przed zjełczeniem. Chciałam tutaj jeszcze dodać, że jeśli robicie sobie taki macerat olejowy, to róbcie go w bardzo małych ilościach. Zawsze możecie zrobić sobie nowy. Jak możecie zrobić takie cudo? Cały proces jest prosty. Kroimy czosnek, dodajemy dwie cienkie ostre papryczki, dorzucamy gałązkę suszonego rozmarynu, zalewamy wszystko nierafinowanym olejem bio bądź oliwą z oliwek. I tutaj Was uczulam, już to wcześniej w którymś z materiałów mówiłam, że oliwa jest produktem najczęściej podrabianym. Wszystko odstawiamy w chłodne, ciemne miejsce na kilka dni, ale tak naprawdę następnego dnia już ten macerat jest gotowy. Do czego możemy używać takiego maceratu olejowego? Na pewno do sałatek, to od razu nam się narzuca taka odpowiedź. Kilka kropel na świeże pomidory, na przykład na ogórki, na sałatę. Polewamy i mamy naturalny, zdrowy dressing, do tego troszeczkę octu jabłkowego i mamy co jeść. Do makaronu wystarczy taka odrobinka, żeby nawet proste spaghetti zamieniło się w bardzo aromatyczne danie śródziemnomorskie. Do pieczywa taka kromka ciepłego chleba i łyżeczka tego oleju. Zdrowiej niż masło czosnkowe. Łyżeczka dziennie takiego oleju wzmacnia nam odporność, rozgrzewa i wspiera układ oddechowy. Chociaż w tym przypadku to lepiej byłoby, gdybyście użyli oliwy z oliwek. Kulinarnie już jakby wykorzystaliśmy ten macerat, a teraz chciałam dodać, że jest takie piękne powiedzenie, na skórę stosujemy tylko to, co możemy zjeść. I ten olej świetnie w to się wpisuje. Czosnek, kapsaicyna i rozmaryn rozgrzewają, działają przeciwzapalnie, działają tak jak balsam przeciwzapalny. Możemy wcierać w bolące miejsce i masować. Wcieramy odrobinkę. Oczywiście na początek sprawdzamy, czy nie będziemy mieli jakiegoś odczynu alergicznego. Nasza skóra może różnie reagować. Możemy taki macerat również stosować przy infekcjach skóry, ale tutaj ostrożnie, punktowo, Może nam pomóc w drobnych zakażeniach dzięki swoim właściwościom antybakteryjnym, ale tutaj trzeba z tym uważać. Też taki macerat można zastosować jako naturalne serum na paznokcie. Wzmocnią płytkę paznokciową, no i oczywiście odżywią skórki. Pewnie się zastanawiacie, tak w ogóle po co ten film? Przecież to jest takie proste, ale właśnie, że to takie proste, to takie fajne. Ja Wam tylko chcę przypomnieć, że możemy robić w domu takie różne rzeczy i z tego się cieszyć. Takie różne maceraty, które mają szerokie zastosowanie. W kuchni na przykład poprawiają smak naszych potraw, dostarczają zdrowych składników. Natomiast w medycynie, biorąc pod uwagę medycynę ludową, taką medycynę domową, działają przeciwzapalnie, rozgrzewająco, antybakteryjnie. Do tego wygląda to wszystko pięknie. Mamy domowe lekarstwo w słoiku, w cudzysłowie lekarstwo. Można przechowywać taki macerat nawet kilka miesięcy. Z czasem nabiera głębszego aromatu, stając się coraz bardziej intensywny. U mnie bardzo szybko znika. Taki olej czosnkowo-paprykowy z rozmarynem to coś, co warto mieć w kuchni, w domowej apteczce. Prosty, tani, naturalny, a jednocześnie pełen mocy. Teraz się z Wami żegnam. Biegnę dzisiaj na imprezę. Kolega ma pięćdziesiąte urodziny. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Napiszcie w komentarzu, jakie Wy macie sposoby na to, żeby zdrowo żyć. Udostępnijcie ten film. A teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.